Cześć wszystkim łapaczom słońca magazynierom. Spotykamy się jak co miesiąc na podsumowaniu kolejnego miesiąca. Tym razem podsumowujemy miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Słuchajcie, miesiąc marzec zamknął nam się taką kwotą. Dla przypomnienia omawiamy rachunki dla net billingu, e, dla tutaj instalacji dwanaście osiemdziesiąt osiem K W P, południowy wschód dwadzieścia siedem stopni, oczywiście z magazynem energii. Jak ktoś zagląda na mój kanał, to już na pewno trochę wie o tym. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz, no to zapraszam serdecznie do zerknięcia, co tam się dzieje. No i co? E, rachunek niezbyt wielki. E, to jest ostatni rachunek tak jakby sezonu grzewczego, bo na koniec kwietnia zamknąłem, e, tutaj sezon grzewczy, pompa ciepła jest już wyłączona. Jedziemy już, e, ostatni tydzień marca na pełnym off-gridzie, czyli nie dobieramy prądu z sieci, wystarczy nam w stu procentach akumulatorów. Kwiecień myślę, że będzie totalnie na off-gridzie, bez żadnego najmniejszego problemu. Dogrzewamy się w tej chwili klimatyzacją kanałową, e, w sensie no klimatyzacją kanałową, ja myślę, że powinniśmy to nazwać, e, chłodzeniem i ogrzewaniem kanałowym. Czyli jest to przystawka do rekuperatora z jednostką zewnętrzną, która, e, pracuje po prostu jako takie ogrzewanie powietrzne. Jak to wygląda nam, słuchajcie, w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego? No, słuchajcie, dokupione jest pięćset pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin z sieci. Tak jak widzicie tutaj w tabelce, pompa ciepła zużyła czterysta trzydzieści jeden kilowatogodzin. Dom z pompą ciepła w całości, bo pompa ciepła idzie też przez, e, liczniki, e, falownika deye, więc, e, tutaj mam wszystko ładnie podsumowane, tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilowatogodzin. Produkcja w marcu z fotowoltaiki była tysiąc sześć kilowatogodzin. Zobaczcie, w marcu o małego słonia mieliśmy już produkcyjnie tyle co zużycia, więc myślę, że po rozbudowie instalacji o drugie tyle, co jest planowane już wkrótce. Myślę, że kolejny marzec będzie marcem, który będzie totalnie off-gridowy, czyli jesteśmy bardzo blisko ośmiomiesięcznej niezależności energetycznej, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eko O Z E w miesiącu marcu, tak jak widzicie, wpompowało do bufora grzałkami z nadwyżkowej produkcji sto dwadzieścia pięć przecinek pięćdziesiąt siedem kilowatogodziny na autokonsumpcji, bo w marcu jeszcze nic nie oddawaliśmy do sieci. Marzec jest jeszcze miesiącem, który, y, tutaj całą energię mamy zachowaną dla siebie. Słuchajcie, jak to się, e, przedstawia kwotowo. E, po-, Popisałem tutaj jedynki i dwójki rzymskie. I teraz jedynka rzymska to jest, e, pierwsza taryfa, dwójka rzymska to jest druga taryfa. Zwróćcie uwagę, ja w marcu już niestety wykorzystałem limit, dlatego zwróćcie uwagę, że są takie jedynki i dwójki ze strzałką, czyli powyżej limitu. Zobaczcie, no niestety, ale cena prądu powyżej limitu już nam poszła do góry. No widzicie teraz, ile to jest. To samo jest, jeśli chodzi o opłaty przesyłowe. Dwie pierwsze niższe kwoty są to opłaty przesyłowe w ramach.
tutaj limitu i dwie kolejne kwoty to są opłaty przesyłowe powyżej limitu. No i widzicie, że znacznie to podskoczyło do góry, tak? Dla porównania poprzedni rachunek z lutego, zwróćcie uwagę, była tylko jedna kwota, czyli jeszcze stawki tak jakby limitowe i tutaj też widzicie przesył też w stawkach limitowych. Także no niestety, ale już w marcu mamy podwyższone opłaty przesyłowe i podwyższone opłaty za kilowatogodzinę, ale czy się tym przejmujemy? No ja się osobiście tym nie przejmuję, dlatego że już na koniec marca cały tydzień byłem off-grid. Teraz już kwiecień to już bez żadnego zająknięcia. Myślę, że już to już jest początek sezonu, który będzie trwał aż do września, czyli będziemy całkowicie na off-gridzie, czyli bez dokupywania prądu z sieci. Oczywiście korzystamy dalej z możliwości prosumenta i oddajemy prąd do sieci. Dopiero w kwietniu zaczęliśmy w sumie. Jeśli chodzi o poprzednie depozyty, no tutaj się za wiele nie zmieniło. Depozyty się powyzerowywały. Słuchajcie, zostało mi w depozycie na koniec kwietnia do odebrania dziewięćdziesiąt niecałe sześć złotych. E, także no słuchajcie, zamknięty cały sezon grzewczy na net billingu z pompą ciepła, fotowoltaika z magazynem w kwocie tysiąc pięćset złotych. Zobaczcie, dokupiłem z sieci tylko trzy tysiące kilowatogodzin, trzy tysiące czterdzieści. Średnia cena za kilowatogodzinę w moim przypadku wyszła osiemdziesiąt osiem groszy, tylko to jest chyba średnia cena za kilowatogodzinę z ostatniego rachunku. Zaraz pozwolę sobie tutaj zerknąć w poprzedni rachunek. Co mieliśmy na poprzednim rachunku? No tak, mieliśmy mniejszą ilość kilowatogodzin, więc ta cena wyszła inna. Także to jest cena z jednego rachunku. Słuchajcie, jak już Wam się zdążyłem pochwalić, tysiąc pięćset złotych za cały sezon grzewczy, ogrzewanie, prąd, którego mi zabrakło na netbillingu, więc myślę, że się kalkulowało. A tymczasem cóż, zapraszam na kolejny miesiąc, na kolejny rachunek z netbillingu. Teraz już mamy tak naprawdę od kwietnia do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, mamy pełny rok, więc mamy pełne podsumowanie roku. Zrobię, myślę, że jeszcze tutaj dla Was taki z wykresami od Filipa Kaszubowskiego, a swoją drogą. Zapraszam na kanał Filip Kaszubowski. Kanał Filipa tutaj bardzo fajnie podsumował moje faktury. Postaram się Wam tutaj też jeszcze wrzucić na koniec tego filmu kilka screenów. Zrobimy tutaj teraz na to miejsce. Zwróćcie uwagę, tak by wyglądało połączenie, gdybyśmy nie mieli pompy ciepła. A tak by wyglądało połączenie, gdybyśmy mieli pompę ciepła. Oczywiście pompę ciepła mamy, tak? Więc tak to wygląda. I zwróćcie uwagę, cofnę jeszcze tutaj do poprzedniego przeźrocza.
Gdybyśmy nie mieli pompy ciepła, ten rachunek byłby na pewno troszkę mniejszy, no dlatego, że pewnie bym troszeczkę oszczędzał ten prąd, ale ze względu na fakt, że tego prądu się tak średnio najeżdża, oszczędza, no to tak to wygląda. Także słuchajcie, no ja uważam, że jeśli chodzi o net billing, nowy system, taki niedobry, wszyscy mówili, że się nie da. Ja uważam, że się da i to nawet myślę, że pokazałem Wam całkowicie, że się da. Zwróćcie uwagę, że wszystkie rachunki macie u mnie na kanale, możecie się cofnąć do nich wstecznie, zobaczyć, jak to wyglądało krok po kroku. No i cóż, nie ma tutaj żadnej ściemy, na netbillingu też się da zamknąć fajnie rok, a tymczasem co? Łapiemy słońce, magazynujemy energię w akumulatorze trakcyjnym i co? Lecimy dalej. Pozdrowiona dla Was, cześć!